Wszystkich Państwa, szczególnie gorąco przywitam nasze władze samorządowe, pana wójta Tomasza Ewertowskiego, pana wicewójta, pana Mariana Lisznerskiego, rady sołeckie, panów sołtysów, przedstawiciele, przedstawicieli Straży Pożarnej, wszystkich, którzy są tutaj z nami, bardzo gorąco witam i postaramy się teraz przez najbliższe kilkadziesiąt minut wprowadzić Państwa w tą atmosferę Powstania Warszawskiego. Tak jak już tu ksiądz proboszcz zdradził, obchodzimy siedemdziesiątą rocznicę i dlatego chcielibyśmy przybliżyć tam ten bardzo trudny czas dla polskiego narodu. O to, żeby od strony takiej naukowej, historycznej, żebyście Państwo mogli też może jakiś nowy fakt usłyszeć, poprosiłem panią magister historii, panią Mirosławę Ruczyńską-Sokołowską, nauczyciela naszej szkoły, żeby historycznie przybliżyła nas do tych faktów, trudnych faktów Powstania Warszawskiego. Bardzo.
Kilka faktów chciałabym z, y, związanych z historią Powstania Warszawskiego przedstawić.
Będzie komunikacja jakaś?
E, Powstanie Warszawskie wybuchło pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku e, o godzinie siedemnastej, godzinie W. Dlaczego akurat wtedy wybuchło? Do Warszawy zbliżała się Armia Czerwona. Zdobycie stolicy przez nią to była tylko kwestia kilku dni. Stalin mógł przejąć władzę w Warszawie. Istniało realne zagrożenie. I chodziło o to, chodziło o to, żeby Polacy przywitali Armię Czerwoną w roli prawowitych gospodarzy. Niemcy wówczas pośpiesznie się ewakuowali, no ale nie do końca niestety. Zbrojne wystąpienie A K miałoby wyjaśnić sytuację. Gdyby Polacy sami objęli władzę w Warszawie przed wyzwoleniem jej przez Armię Czerwoną, Rosjanie po prostu musieliby to zaakceptować na oczach całego świata. Decyzję o wybuchu powstania podjęło ścisłe kierownictwo Armii Krajowej. Policji na dwa trzy dni dołączyło pięć tysięcy żołnierzy z innych formacji i oczywiście wielu ochotników, również dzieci. Siły niemieckie to piętnaście tysięcy, wzmocnione dwudziestoma pięcioma tysiącami z oddziałów karnych, plus broń pancerna, artyleria, lotnictwo.
Już po trzech dniach, czwartego sierpnia, powstańcy przeszli do aktywnej obrony, czyli rezygnacji z ataków. Czy otrzymali pomoc? Zrzuty alianckie były z Włoch, sporadyczne i często po prostu nie trafiały. Dopiero trzydziestego sierpnia Niemcy uznały Armię Krajową za część wojsk sojuszniczych, co powstrzymało ich częściowo przed mordami żołnierzy A K jako bandytów. No ale ludności nie powstrzymały. szesnastego września oddziały pierwszej Armii Wojska Polskiego sforsowały Wisłę, zbudowały most pontonowy, próbowały pomóc, ale bez wsparcia i przy wielkich stratach musiały się wycofać. Co zrobił Stalin? Zatrzymał ofensywę i po prostu nieludzko czekał, a później winą za zniszczenie stolicy na emigracji. Po sześćdziesięciu trzech dniach walki drugiego października przedstawiciele A K podpisali akt kapitulacji. Zginęło ponad dwieście tysięcy ludzi, w tym sto osiemdziesiąt tysięcy cywilów. Niemcy stracili tylko siedemnaście tysięcy. Hitler rozkazał zrównać Warszawę z ziemią, ludność całą wysiedlić. Specjalne jednostki wysadzały i paliły dom po domu. Wysiedleńców, wbrew wcześniejszym ustaleniom, wywieziono na roboty przed nadejściem komunistów, na uratowanie niepodległości i honoru. Czy powstanie miało sens? Czy warto było? Nie pytajcie, gdy tylu wierzyło i tylu zginęło.
Był tłok. Miejsca coraz mniej. Stare miasto pomaleńku się zaczynało zmniejszać. Także czasem Przesuwano i barykady, i okopy. Bo okopy były normalne, rowy do latania i strzelania, ciągnące się, kręcone, jak na froncie. No i coraz więcej bombardowań. Artyleria, kanonierka z Wisły, pancerniaki z kolei obwodowej, pociski najróżniejszych kalibrów, jednym słowem. To swoją drogą, ale samoloty. Ta groza dzienna, a dnie były długie. Samoloty przylatywały, czyli zniżały się na dachy i wtedy, jak już było słychać, że są drrr i zlatują nad nasze dachy naszych bloków albo nad najbliższe, to wiadomo było, że i bomby. I zaraz od tego świdrowania z góry na dół odłączało się wycie bomby. Chwilę się czekało, ale króciutko. Ta chwila to było samo trafienie. I dalej huk, czyli wybuch. I dalej łomot, trzask, rozsypywanie się czegoś, czyli skutki trafienia. Na szczęście strasznie dużo było niewypałów. Mówiło się, że to Czesi, że u nich się te bomby robiło i oni specjalnie nie dokręcali. Więc jak od samolotu odłączało się to wycie, lecenie bomby, trafienie i cisza, to zaczynało się w pierwszych dniach, po cichu, potem zaraz ze swenem, potem całym chórem rodzinnym na głos liczyć jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i tu ruch ręką, niedowierzania, odpędzania, nie wypał. Ale niedługo zlatywały samoloty, świdrowały, to odłączanie się bomb, wycie i cisza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i tu nieraz potrafiło nagle jak grzmotnąć.
Płacz mężczyzn padł i w nich jak nabój milczenie. W tej chwili zginął mój brat. Żegnam was, unoszący za granicę głowy, uciekający do broni, gdy tu w rozwalonym schronie z jeszcze żywych ostatniego tchu odtworzyłbym nasz hymn narodowy.
Mają wisy, to warszawiaki, fajne chłopaki są tararaki. Każdy chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny. I gdy cię kula trafi jaka, poprosisz pannę, da ci buziaka, hej tarara. Się winie wiara śpiewa, szkopy się złością, krew ich zalewa. Różnych sposobów się i mają, co chwila szafę nam posuwają, hej tarara.
Oczywiście przyzwyczajenie, opanowanie i coraz większy sposób na sposób.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pamiętam jaskrawą tożsamość, teraz i w godzinę śmierci. Ile razy ją odczuwałem przy odmawianiach, a wciąż się odmawiało, słyszało tu obok, tu drugi raz, na spacerze, u tych obok i obok dalej. I jak przejść dalej, i jak iść, jak coś tylko głośniej waliło, to jak fala.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Odmawianie to mało, śpiewanie to dopiero.
Pod Twoją obronę uciekamy się.
Wychodziło się z piwnicy do drugiej piwnicy.
O Pani, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Przechodzi się dalej,
O Pani,
bo to już inni, ci dopiero zaczęli. Za zakrętem już są przy...
z Synem Twoim nas pojednaj.
Nagle głośniej bomby i...
Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.
Jeszcze raz zbijam legendy o tym, że Żoliborz ocalał i Mokotów, że tam nic takiego nie było. Pamiętam i ten, i ten w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Nie tylko spalone domy, ale kupa gruzu. W czterdziestym dziewiątym na Dworskiej odkryli masę trupów. Chyba koło dwustu. W kanale zapchanym, tam gdzie schodki. Ponure dzieje mokotowskich kanałów są znane. Właśnie tam i wtedy były najgorsze kanałowe historie. Ale do rzeczy. Powązki. Bo się miało dosyć i powstania, i wojny w ogóle. I nienawiści, i zabijania, i gnięcia. Nagle wszystkim zachciało się żyć, iść, popatrzeć na słońce. Normalnie.
Mam dwadzieścia cztery lata. Ocalałem. Prowadzony na rzeź. To są nazwy puste i jednoznaczne. Człowiek i zwierzę, miłość i nienawiść, wróg i przyjaciel, ciemność i światło. Człowieka tak się zabija jak zwierzę. Widziałem furgony porąbanych ludzi, którzy nie zostaną zbawieni. Pojęcia są tylko wyrazami. Cnota i występek, prawda i kłamstwo, piękno i brzydota, męstwo i tchórzostwo. Jednako waży cnota i występek. Widziałem człowieka, który był jeden, występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Mam dwadzieścia cztery lata. Ocalałem. Prowadzony na rzeź.
Bo ja miałam takie samo umundurowanie jak chłopcy i wyglądałam jak chłopiec. Bo ja byłam w plutonie i razem z chłopakami spałam i w ogóle byłam z nimi cały czas do końca powstania jako żołnierz.
No i naprawdę patrzę, z C K M stoi. No więc co ja robię? Biorę ten C K M, ja wychodzę, myślę, hurra, wszyscy już lecą. No i ja z tym C K M, no i kronika filmowa, prawda? Z tym C K M biegnę, żeby go schować w naszej kwaterze, prawda?
Tej uroczej się nie zapomni, się zapamięta. Warszawa da się lubić, Warszawa da się lubić. Tu szczęście można znaleźć, tutaj serce można zgubić. Wiadoma rzecz stołeczna i każde słowo zbędne, i w ogóle, i w szczególe, i pod każdym innym względem.
Mnie ta ziemia od innych droższa, ani chcę, ani umiem stąd odejść. Tutaj Wisłą, wiatrami Mazowsza przeszumiało mi dzieciństwo i młodość. Dziś słowami Władysława Broniewskiego przywołujemy odległe lata, wyrażając przeświadczenie o nierozerwalnym związku z ziemią ojczystą, o miłości rodaków do tego, co ojczyste, o zdolności do wielkich ofiar dla zachowania dobra ojczyzny, która była i jest wielkim naszym wspólnym obowiązkiem. Święty Jan Paweł drugi pisał: wolność stale trzeba zdobywać, nie można jej tylko posiadać. Przychodzi jako dar, utrzymuje się poprzez zmaganie. Od naszego Ojca Świętego nauczyliśmy się, że historia jest warstwą wydarzeń, w której drgają zwycięstwa i upadki, a ich świadectwem są liczne mogiły żołnierzy, którzy mieli odwagę stanąć do heroicznej walki za Polskę. To dzięki ich poświęceniu dumna i piękna Warszawa, która nie zgodziła się na swoją klęskę, czuwając aż przyjdzie jej godzina, zasłużyła na oddanie czci jej ruinom i męczeńskim cegłom.
Dziękując Państwu za uwagę, chciałbym wyrazić pełne optymizmu przesłanie, że ucząc się nowej nadziei, idziemy poprzez ten czas ku ziemi i wznosimy ziemię ojczystą jako owoc miłości pokoleń, która przerosła naszą nienawiść. Trudne do sprzedania w edukacji, a oni bardzo chętnie w tym brali udział. Oni się pytali, kiedy jest kolejna próba. Wczoraj y, Monika, jest Monika? Nie ma dzisiaj. Y, zapytała mnie po próbie generalnej tak. Proszę pana, y, czy naprawdę w tym powstaniu warszawskim takie małe dzieci uczestniczyły i ginęły za Polskę? Ja mówię, tak, Monisiu, właśnie tak było, dlatego między innymi dzisiaj wy też y, bierzecie w tym udział. I ile takich dzieci zginęło, pyta Monika. Mówię, nie wiem, pewnie kilkaset, a może kilka tysięcy. Powiedziała tak, to straszne. Wszystkim te piękne, tą piękna grafika, która jest tam, to pod egidą pani Renaty Łukwińskiej. I skorzystam z okazji, ponieważ jest
Tu naszemu proboszczowi za te piękne i mądre słowa w kazaniu. Również chciałbym podziękować dyrektorowi i wszystkim osobom, które no, tak pięknie przygotowały ten cały spektakl. Tak jak tu dyrektor powiedział, no, nauka historii może nie jest trendy dla młodych ludzi, dlatego przekaz taki trochę nowoczesny powoduje, że są bardziej zainteresowani tym, co się działo w przeszłości. A nasza historia jest bogata i, i często niestety w tragiczne w skutkach wydarzenia. Historia jest trudna, jeszcze bardziej trudniej zrozumieć, kiedy przez wiele lat, przez wiele pokoleń, u nas prawie przez pięćdziesiąt lat była zakłamywana, czyli jeszcze bardziej trudniej jest to wszystko odwrócić. Dużego wysiłku i wiele pracy wszystkich środowisk, a szczególnie mam nadzieję, że tutaj szkoły oświaty, żeby tą historię przywrócić, naprawić i żeby ona była prawdziwa. Bo proszę Państwa, naród, który nie pamięta o swoich bohaterach, jak powiedział młody, mądry człowiek, ginie. Na naszym terenie działał oddział Borożyńskiego, to był oddział ponad dwadzieścia osób, który działał do pięćdziesiątego pierwszego roku.
Tutaj członkami tego oddziału byli mieszkańcy Byszwałdu, Omula, Kazanic, Rodzonego, Łążka. Tutaj na moście w Raczku został zastrzelony mieszkaniec Byszwałdu, który się nazywał Klimek, o którym nikt nic nie wie. Dlatego prośba do Państwa, jeżeli ktoś wie, czy rodzice wasi, czy dziadkowie, cokolwiek na temat tego, co się działo to po wojnie tutaj na naszym terenie, to prosimy o kontakt i prosimy o informację. Także jeszcze raz gratulacje, dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego.